Dzień dobry, witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to już nie teraz, dlatego że w gazik już było dawane. Tutaj stoi mój motocykl, na którym sobie dzisiaj dawałem w gazik. Natomiast słuchajcie, nagrywam ten materiał po raz drugi, bo nie wiem, z jakiej przyczyny za pierwszym razem mi się nie nagrało, więc muszę zrobić jeszcze raz powtórkę. Wcześniej pokazywałem jakieś tam wiosenne kwiatki, więc teraz też nie zawaham się Wam pokazać piękne, różnokolorowe niezapominajki. Niebieskie, fioletowe i inne. Natomiast jeśli chodzi o kurki, to tam trochę materiału niestety, tak jak mówię, się wykasowało, nie nagrało się. Już trudno. Muszę się ogarnąć z tym, co mam. Natomiast muszę jeszcze się wrócić, żeby pokazać Wam coś pięknego, coś, co zapewne widzowie oglądający kanał pamiętają z zeszłego roku, a mianowicie pięknie zaczynająca kwitnąć jabłonka. Ja nagrywam w tej chwili telefonem, szkoda, że nie mogę zrobić tego już kamerką. Słońce, jak widzicie, chyli się już, aby zachodzić, ale jeszcze zostało troszkę dnia. Ja muszę się ogarnąć, zmontować dla Was ten materiał. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Tak, moi kochani, uniosek nie było dzisiaj zbyt wielu jaj, było tylko 9. Liczyłem, że chociaż będzie 10. I też nagrywałem, nie wiem, co się stało z tym nagraniem, nagrania nie ma. Więc ja sobie teraz tutaj pyknę na leżaczek. Już tutaj będę dla Was, że tak powiem, montował ten filmik, dzisiejszy filmik. Zobaczcie, jaki piękny księżyc. Zobaczmy, co tam się dzisiaj stało, co tam się dzisiaj nagrało, co tam się dzisiaj skasowało. No trudno. Tak widocznie bywa w życiu, że nie zawsze wszystko wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. No i tutaj zobaczcie, co tutaj się dzieje. Wszystkie gniazda zajęte. Jest godzina prawie 19.
Coś podobnego, nie bój się, Malwina, bo ja sam w strachu. O, Malwina i Milena. To po co wyście tutaj w ogóle siedziały? Tam 0 jajek, no a tutaj tylko 2. Więc co, stawiałem na 5, mam 2, więc lipa, lipa. Panie Bolku, panie Bolku, co to znaczy z tymi jajkami, co? Krysia, a ty? Nawet ty się nie popisałaś. Zobacz, zobacz Krysia, zobacz, zobacz, widzisz? Widzisz? Dwa jajka tylko są, widzicie? Wszystkie? To zbiegowisko, a to dopiero. A to dopiero ciekawostka. Takie zbiegowisko. Bo Kazik pokazał, ile jajek dzisiaj żeście zniosły. Czego? Czego dziobiesz ty? Ty tyle lepiej się daj głaskać, no. Za chwilę pójdę pokazać wam kurczaki Haliny, bo one rosną bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Kryśka, zostaw już te jajka. Rosną bardzo ładnie. Ja się obawiam, słuchajcie, obawiam się, że to może być kwoka. No to się okaże. To się okaże jutro, czy zejdzie z tego gniazda, czy nie. Teresa, uciekaj. Sławcia, ty też. No i po co tu przychodzicie? Nie ma wychodzenia na zielony. Ja wam nie będę otwierał. Konrad, a ty czego drzesz ten dziób? Czego się wydzierasz? Dobrze. Idę do Halinki, do kurczaków i stamtąd będziemy kończyć ten odcinek. Dzisiaj taki leniwy dzień. Leniwy dzień. Nic się właściwie ciekawego nie dzieje. Wszyscy odpoczywają, wszyscy mają majówkę. Kazik też. Więc no cóż, taki leniwy dzień też jest fajny. Można sobie odpocząć od codziennych zajęć, delektować się piękną pogodą. Zobaczcie to słońce, jak ono grzeje. Halina, gdzie ty jesteś? Halina, idziesz już tutaj? Idziesz? Wracaj. Wracaj do budy, Halina. Pokaż mi tylko kurczaki. Zobaczcie. Kurczaków jest 6. Już się zaczynają fajnie wybarwiać.
Tam będzie porcelanowa kurka. Tam są koguciki. Też w ciekawych kolorach. Jeden myślę, że będzie podobnie ubarwiony jak mój kogut Bolek. Ten jest black and white. Halina, kiedy ty zaczniesz rozdawać buziaki? Halina, królowa kurnika Kazika. Dobra, nie przeszkadzam im, słuchajcie. Niech już się tam pomału gnieżdżą, układają do spania. A to wieczne głodomory. Ile dasz, tyle zje. A nawet jak ma, to i tak żebrze. Niektóre z nich, jak widzę, mają tak wypchane wola, no ale to dobrze, dobrze. Niech rosną i niech jedzą. Zobaczcie, jaka jest różnica między niektórymi, jeśli chodzi o wielkość. O, na przykład tutaj jest taki malutek, a ten już znacznie większy. Więc tak, moi drodzy, tak wygląda majówka u Kaziutka. Sąsiedzi mogliby już sobie pojechać, ale wygląda na to, że zostają na noc. Ja się już z wami pożegnam tutaj z tunelu foliowego, w którym Halina z kurczakami zrobili jesień średniowiecza. Niebawem będą tutaj pomidory. Klimat, krajobraz raczej chciałem powiedzieć, w tunelu foliowym bardzo się zmieni. O, pokażę wam jeszcze sadzoneczki. Tak wyglądają pomidorki, siewki pomidorów. O, proszę bardzo. Ciekaw jestem, czy wy też będziecie sadzić pomidory i czy sialiście z nasion, czy będziecie kupować gotowe sadzonki, to piszcie mi w komentarzach. A ja się już z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów, ciepłych i zimnych. Mówił do was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.